Witamy w podcaście na martwo, z tej strony Ada i
I Mateusz. Jesteśmy podcastem komediowo-kryminalnym.
tyle w tym temacie.
I tyle.
No po prostu
I tyle. Jak nie chcecie się śmiać, chcecie płakać czy coś, to
to są smutne podcasty.
tak.
Dzisiaj będzie dosyć krótki odcinek,
O nie, znowu krótki odcinek.
ale wrócimy do takiego vibe'a w stylu BTK. Ktoś, kto próbował być BTK, tylko mu nie wyszło.
Nie wyszło mu, dlatego szybko się odcinek kończy.
No. <laughs> Także poznamy człowieka, który nazywał się Russell Williams.
Uuu.
On ogólnie nazywał się David Russell Williams, ale wszyscy go znają pod Russell Williams i on chyba w ogóle nie używał swojego pierwszego imienia. No więc David Russell Williams urodził się 7 marca 1963 roku w Bromsgrove w Wielkiej Brytanii, ale praktycznie krótko po urodzeniu przeprowadził się z całą rodziną, znaczy z rodzicami, nie wiem, chyba nie miał rodzeństwa, do Chalk River w Kanadzie. Jego ojciec był metalurgiem i pracował w laboratorium nuklearnym, czyli był w sumie naukowcem, tak?
I co oni robią z tym metalem?
No, jakieś części do różnych maszyn, no nie mam pojęcia. Jak mieszkali tam w Kanadzie, to zaprzyjaźnili się z taką rodziną. Oni mieli na nazwisko Sowka.
<laughs> Fajnie.
I jak miał 6 lat, to jego rodzice się rozwiedli i jego matka wzięła ślub z tym kolegą, Jerrym Sowka.
Z jakim kolegą?
I nawet Russell przejął po nim nazwisko.
Kiedyś chyba tak było.
No jak miał 6 lat, to chyba nie miał za dużo do powiedzenia, nie?
Nie, on tam jako sześciolatek. Nie chcę!
Nie chcę takiego głupiego nazwiska.
Nie chcę!
<laughs> Razem z tym nowym ojczymem przeprowadzili się do miasta Scarborough, niedaleko Toronto. Możecie kojarzyć to miasto z naszego jednego odcinka, bo tam szalał Kenny Barbie. Właśnie Scarborough to tam głównie ten Ken.
Jako niehomolka i...
No ale on tam szalał i gwałcił kobiety w tym mieście. I w 1979 roku chwilowo przeprowadził się do Korei Południowej, bo tam jego ten ojczym pracował nad projektem nuklearnym, bo to też był naukowiec.
No tak, bo tam stacjonują te amerykańskie wojska.
Tak. I liceum skończył w Kanadzie i zaczął też studia z zakresu ekonomii i nauk politycznych na Uniwersytecie w Toronto, które ukończył w 1986 roku.
Wow.
I na studiach to on był w ogóle znany z tego, że był pranksterem. No to już wiadomo, że to źle wróży na przyszłość, jakaś kryminalna przyszłość myśli.
Ciekawe, jakie tam pranki robił, komuś ten poduszkę, pierdziuszkę podkładał.
<laughs>
<laughs> Jezu, u mnie w szkole były same jakieś takie obrzydliwe pranki. Ja pamiętam, mieliśmy taką laskę, która w ogóle nie przechodziła z klasy do klasy i ona jednego roku trafiła do nas.
O matko.
Byliśmy w gimnazjum, chyba w drugiej gimnazjum, a ona już miała 18 lat.
No to po co jeszcze chodziła?
Zaraz, o.
No chciała skończyć, nie, tą szkołę. I pamiętam, że ona chłopakom wrzucała tampony, takie zużyte, w kaptury.
Zużyte?
Obrzydliwa była.
No i tak rok nie wiedział za bardzo, co robić z życiem po studiach, wiadomo jak to po studiach.
Mhm.
I w 1987 roku dołączył do kanadyjskich sił powietrznych.
Często takich pranksterów ciągnie do wojska.
I w 1991 roku otrzymał tytuł kapitana i latał CC-144 Challengerem. <laughs> Jak tutaj ktoś się interesuje samolotami.
Jak to wygląda?
No, wygląda jak zwykły samolot.
Pokaż. A, jakieś nudne.
Po prostu taki, no takim wojskowym samolotem latał po prostu.
O, ładny taki czarny. Mógłbym takim latać.
Nawet ma Kanada napisane, no.
Kiedyś musiałem prywatnie zakupić taki.
Tak, no. <laughs>
<laughs>
1 czerwca 1991 roku wziął ślub z Mary Elizabeth Harriman i w 1994 transportował wysoko postawionych przedstawicieli rządów i w 1999 roku otrzymał tytuł majora i w 2004 roku też skończył studia na Uniwersytecie Wojskowym i w tym samym roku otrzymał tytuł pułkownika i został oficerem dowodzącym eskadry transportowej 437. Więc miał bardzo taką szybką karierę w tym wojsku, nie? Że tak szybko awansował i w ogóle, bo był dobrym pilotem. I między grudniem 2005 roku a majem 2006 bazował w jednostce wojskowej w Dubaju i tam wspierał kanadyjskie siły wojskowe w Afganistanie. No więc między 2009 a 2010 dowodził bazą wojskową Trenton. To jest taka baza, gdzie wracają z wojen i tam lądują i stamtąd też wylatują. Nawet na swoim pokładzie w trakcie swojej kariery przewoził królową Elżbietę II i księcia Filipa. Teraz przeniesiemy się do 28 stycznia 2010 roku, kiedy 27-letnia Jessica Lloyd zaginęła 100 metrów od swojego domu i na jej działce znaleziono takie charakterystyczne ślady opon. Policja prowincji Ontario przeprowadziła na pobliskiej autostradzie przegląd opon samochodów, zatrzymywali ludzi, żeby znaleźć takie opony, które by odpowiadały tym śladom. No bo tak jakby ktoś ją porwał, tak. Russell tego dnia jechał swoim Nissanem Pathfinderem. Policjant zauważył, że podobne są te jego opony do tych, co znaleźli tam na tej działce.
Aha.
I chyba odciski jakieś tych opon zrobili.
Prankster.
I 7 lutego policja zadzwoniła do niego i zaprosili go na posterunek. W ogóle Kanada, mili ludzie, zamiast po jego pojechać i go zakuć w kajdany, to oni normalnie do niego zadzwonili.
Ale często tak jest, mi się wydaje, że w Ameryce też takie...
No w sumie. I w trakcie 10-godzinnego wywiadu zaczęli mu pokazywać tam zebrane dowody, nie, w sprawie porwania tej Jessiki.
Aż w końcu się przyznał do wielu przestępstw. Jak już zaczął gadać, to już nie mógł po prostu skończyć i takie rzeczy zaczął opowiadać właśnie.
Czy on durny jest?
No, po pierwsze to powiedział, gdzie w jego domu znajdą różne trofea po ofiarach, bo się okazało, że to nie była jego jedyna ofiara.
Wow.
Zdjęcia z ofiar, które robił i swoje zdjęcia w damskiej bieliźnie.
Fun.
Ogólnie to, co się stało z tą Jessicą? On ją porwał i zgwałcił ją, torturował ją i na koniec ją zamordował. I
I nosił jej majteczki.
jej ciało wyrzucił w jakimś tam lesie i pokazał policjantom, gdzie ją znajdą.
Mhm.
I przyznał się też do morderstwa nierozwiązanego. To była 37-letnia pułkownik. Pracowała z nim.
Obrzydliwe to jest.
Marie France Como. I ona została pobita i jej głowa była owinięta taśmą. I tylko, znaczy przez to, że miała tą właśnie taśmę, to się udusiła.
Mhm.
I znaleźli ją w jej domu w listopadzie 2009 roku. I ogólnie to on się przyznał do 82 włamań do domów i kradł z nich damską bieliznę i dziecięcą bieliznę.
Stop. Tutaj jakby zatrzymajmy się. Po co mu dziecię? Że co?
Przebierał się w nią, no nie wiem.
Jak?
Zaczęło się od włamań, ale doszło do tego, że zaczął gwałcić kobiety i mordować, tak.
Mhm.
I w dniu aresztowania władze wojskowe zaczęły od razu szukać zastępstwa na jego stanowisko, bo był bardzo wysoko postawiony w tym <laughs> wojsku, więc i został od razu oskarżony o 2 morderstwa pierwszego stopnia, 2 zarzuty napaści seksualnej i 82 zarzuty włamania.
A oni mają jakieś takie oddzielne sądy, że sąd wojskowy i...
Nie.
Nie? W Ameryce chyba tak jest, nie? Że podlega pod sąd wojskowy.
To by musiało być, że... Ale to chyba jak na terenie bazy wojskowej to się dzieje.
A.
Bo to nie było na terenie bazy wojskowej, on sobie to, wiesz, tak w domu po kryjomu. I jak go aresztowali, to on próbował się zabić, uwaga,
Na majtkach dzieci.
nie. Próbował sobie włożyć karton z rolek toaletowych do gardła.
Słucham?
<laughs> Jakby mu się udało, to byłby pierwszy. <laughs>
Taki ten...
No ten kartonik ze środka, nie rolka.
I jakby to niby miało działać?
Nie wiem. No, ale nie udało mu się. I od razu jego żona oczywiście złożyła pozew o rozwód, no bo sorry.
No wiadomo, no panie...
Oni chyba nie mieli dzieci. Nic nie znalazłam, żeby miał jakieś dzieci, ale jak miał, to może lepiej, żeby o nich nie mówić.
Może lepiej, że nikt nie wie, no.
No, od razu jakby postanowił się przyznać do winy, bo on był taki, wiesz, łatwo go było złamać bardzo. I w trakcie procesu Zaczęto, wiesz, opisywać różnego rodzaju napaści seksualne, których dokonał. Jedna z ofiar, która była młodą matką i była sama w domu z dzieckiem, spała, to on się włamał do domu i uderzył ją czymś w głowę.
Mhm.
I ona się od razu obudziła. No i potem ją zgwałcił. No ale to jest takie, wiesz, najbardziej takie straszne, wiesz, że w domu, w środku nocy się obudzisz i ktoś będzie w twoim domu.
We własnym domu, tak.
No.
To jest okropne.
To jest dla mnie nie do wyobrażenia po prostu.
To jest jak, już nie ma bezpiecznego miejsca jakby dla ciebie.
No tak.
No bo gdzie?
I miał oczywiście też tendencje pedofilskie, bo kradł bieliznę małych dziewczynek, tak. Więc tak.
Ale tylko dziewczynek. Pojeb.
I dokumentował swoje przestępstwa, trzymał zdjęcia i nagrania z różnych tam miejsc włamań albo zbrodni, albo napaści.
Vlogaski co nagrywał?
No, właśnie z tego był znany, że bardzo dużo zdjęć robił, tak tysiące zdjęć potrafił robić na miejscu, do którego się włamywał. Robił zdjęcia domu, potem z siebie, potem się przebierał w te ciuszki i robił sobie selfie.
A to wariat.
Przypominam, 82 włamania.
Wariat.
I podczas jednego włamania z
Kiedy to było? W jakich latach?
2007-2010.
To już cyfrówką robił.
No.
Już sobie wyobraziłem takimi jednorazówkami, że chodzi i cyka, nie?
O matko, bo to by normalnie tyle rolek musiał ze sobą nosić <laughs> Polaroidem.
<laughs> Mi się wydaje, że ktoś by się szczaił. Wiesz, jakby on poszedł wywołać zdjęcia, nie?
No to raczej i tacy ludzie sami sobie zdjęcia wywoływali, jeżeli takie robili. No nie wyobrażam sobie ktoś, żeby poszedł do fotografa takie zdjęcia wywołać. Co ty oszalałeś? Oni chyba mają w ogóle pozwolenie, żeby zgłosić na policję, jak dostaną jakąś podejrzaną rolkę.
No mam nadzieję, że mają takie pozwolenie.
No na pewno oni zawsze patrzą na te zdjęcia. Dlatego ja nie robię jakichś takich dziwnych, <laughs> żeby potem nie było, że na mnie dziwnie się będą patrzeć, jak będę wywoływać. Ale
Porób jakieś takie creepy zdjęcia i potem daj wywołaj.
takie. I podczas jednego włamania zostawił w sypialni 12-letniej dziewczynki wiadomość na komputerze. Napisał merci.
Słucham!
No.
Kurwa, patrz go, jaki Francuzik.
No pewnie po francusku też mówił, no.
A, bo Kanada. Fuck him w ogóle, wyjebane. Dureń.
No, on właśnie tak zostawiał czasami na miejscach jakichś włamań notatkę jakąś i sobie pomyśl, przychodzisz do domu, nic nie jest, wiesz, jakieś poprzestawiane, tylko widzisz jakiś liścik z napisem merci i tak, <laughs> kto to zostawił?
Ja już totalnie bym normalnie się...
<laughs>
Zesrałbym się po prostu na miejscu.
I podczas procesu pokazano jego zdjęcia w damskiej bieliźnie, którą ubierał w domach, do których się włamywał. No i w tej bieliźnie to on się często właśnie, jak przybierał, to się masturbował na czymś w łóżku.
A jak on wyglądał? A są jakieś zdjęcia? <laughs>
<laughs> Urocze, prawda? To w różowej jest moje ulubione.
Wstawimy to zdjęcie na Instagrama, tylko uwaga dla ludzi o wrażliwych oczach.
W ogóle, że on takie foty wstawiał. Wygląda jak, w ogóle ta szafa z tyłu to wygląda jak taki ekran, wiesz, jak w Simsach robisz postać, nie?
No, ale on tak też wygląda, tak stoi jakby tak nienaturalnie, nie?
<laughs> Tak. No tak ten, ale w ogóle tak dziwnie, nie? Bo on tak stoi jak facet. Wiesz, o co mi chodzi?
I taką minę ma srogą, nie?
No.
Okropny jest.
I co on? Bo ja sobie wyobrażałem, że wiesz, że tak stanie, że chociaż rękę na bok położy czy coś, że jakoś się wygnie, że nogi jakoś, wiesz, skrzyżuje czy coś, a tu stoi jak jakiś taki orangutan na tym jakim byku.
Ale wyobrażasz sobie? Nie, nie, on jak... Nie. No. Ale wyobrażasz sobie, jest proces o to, czy pójdzie siedzieć i pokazują te zdjęcia, to ci ludzie tam musieli normalnie kisnąć przecież.
<laughs> No ja tak siedział i o kurde, winny.
<laughs> No.
A wyobraź sobie, wchodzisz do domu, otwierasz pokój, przed twoim lustrem stoi koleś taki.
I taki koleś stoi. Ja normalnie bym nóż od razu wyciągnęła i go zadźgała po prostu. Wiesz, że ja kiedyś stałam z nożem u nas w domu, więc no.
No stałaś z nożem do masła.
No. No dobra, ale przynajmniej miałam jakąś broń.
<laughs>
<laughs> No ale kto normalny za klamkę zaczyna szarpać, jak nikt nie otwiera drzwi.
No, to był hit trochę.
To był kominiarz.
No, bo w ogóle my mieliśmy w mieszkaniu, nie
<laughs> Nawet nie przestępca. Nie mieliśmy Judasza.
mieliśmy Judasza, więc nie mogliśmy nawet zobaczyć, kto to jest.
No. Jak ja nie oczekiwałam na coś, to ja nie otwierałam. Bo czasami była kartka, że była.
No, a my nie czytaliśmy, była kartka.
O. <laughs> No to ja nie czytałam.
Właśnie my nie czytaliśmy kartki o tym, że niedługo ma przyjść jakiś tam pan.
No. Bo powiedzieli do skrzynki wrzucić, a nie kartkę na drzwiach. I ktoś zaczął szarpać, tak? A ja sama w domu.
Tak, zamiast zadzwonić do drzwi, to zaczął szarpać za klamkę.
No. Dobrze, że zamknięte było.
<laughs> No.
<laughs>
On chciał wejść i wiesz, załatwić sprawę i wyjść, nie?
No.
I potem drugi raz jak przyszedł, wtedy jak ja byłem, to też szarpał za klamkę i ja zacząłem krzyczeć, kto tam?
To też szarpał. No.
A on, że kominiarz i ja durno otworzyłem. Przecież ja totalnie mogłem umrzeć, no bo...
No tak, powinien ci pokazać jakąś, nie wiem, legitymację kominiarza.
No, guzik czy coś. <laughs>
Powinien mieć wysmarowaną twarz, blackface <laughs> i taki ten, taką rurę do czyszczenia rur.
Ty, ale zobacz, jak ja durny jestem, na słowo mu uwierzyłem, powiedział kominiarz.
No. Ja po prostu stanęłam z nożem do masła i nic nie mówiłam, <laughs> więc słuchaj.
<laughs> Było tak, wiesz, w progu nóż.
No.
Albo pod drzwiami, jak w strasznym filmie, nie? Że wsadzają nóż i patrzą, kto jest po drugiej stronie. Że tak jak lustro. <laughs>
No, ale to nie były jedyne fotografie, które pokazali, tylko jakby innych nie znalazłam i to chyba dobrze, że nie znalazłam, bo na przykład na jednej fotografii jego penisa i miał przyczepioną do niego jakąś zabawkę erotyczną, którą ukradł z jakiegoś domu i pod tym zdjęciem napisał merci beaucoup.
Ja chcę to zobaczyć. O! Słucham, ale on to zostawił tam w miejscu?
Nie, on sobie trzymał te trofea i te zdjęcia, tak, tak.
Sobie podziękował. Sobie podziękował za zrobienie zdjęcia.
Nie chyba za tą zabawkę, że ukradł komuś.
A.
<clears throat>
<laughs>
I najczęściej...
A on mówił cały czas po francusku, czy tylko tutaj sobie dopisywał takie?
Nie, chyba po angielsku. Nie, tak sobie pisał.
A tak czuł, że to jest takie francuskie.
On na pewno był dwujęzyczny, ale no. I najczęściej wybierał domy atrakcyjnych kobiet i wcześniej jakby zbierał informacje o nich w folderze na komputerze, który nazwał Tajemnicze małe dziewczynki.
Nie. Jaki obrzydliwy typiarz w ogóle.
<laughs> Nie widziałeś jego zdjęć przed chwilą?
No widziałem, no Jezu, taki burak trochę.
<clears throat> No i robił sobie zdjęcia w pokojach dzieci, w tych domach, do których tam się włamywał i otaczał się pluszakami na przykład i sobie takie zdjęcia robił nago.
Nie, goryl jego nazwa. I też tak pozował, tak. Nie, ja chcę to zobaczyć.
<clears throat> W jednym...
Ja chcę to zobaczyć, czy on tak stoi jak orangutan, czy udaje dziecko.
No tak, nie, tak wyglądał na każdym zdjęciu tak jak wiesz, jakby...
To jest takie głupie.
Ale to jest może takie, że wiesz, że się spodziewał, że w każdym momencie może ktoś wejść do domu, nie wiem. Dlatego się nie czuł tak komfortowo?
Ada.
Nie wiem.
Ada. Spodziewał się, że w każdym momencie ktoś może wejść do domu, więc jak otaczał się zabawkami dzieci, to stał po męsku. Tak na wszelki wypadek.
No nie wiem, ja tam nie będę wchodzić tutaj w umysł psychopaty.
To jest takie bez sensu. No jak już jarają cię takie rzeczy, no to idź w to, tak? W sensie, no nie, w ogóle tego nie rób, ale jak już zaczynasz, to chociaż mógłbyś, nie wiem, pokazać, że ci się to podoba.
No nie, może nie idź. <laughs>
A on wygląda, jakby go ktoś zmusił, nie?
No.
Jakby ktoś mu powiedział, tutaj stań, w tych majtach, robimy zdjęcie.
I w jednym domu zostawił ślady spermy na ubraniach.
No to już jest po prostu głupie. W sensie wszystko jest to głupie, ale to już jest taka totalna głupota.
No. Zrobił też sobie zdjęcie, jak ukradł z jakiegoś domu pędzel do makijażu i sobie zrobił zdjęcie penisa, jak dotyka tym pędzlem.
A on
<laughs>
gili gili robił sobie gilu gilu.
No.
Po jajach, żażach, <laughs> dżaczkach.
<laughs> Dżaczka. Nie mogę po prostu. Nie no, ci ludzie, co tam siedzieli, to musieli normalnie płakać ze śmiechu, chociaż to straszne, bo jest oskarżony o 2 morderstwa, ale...
Nie, mi się wydaje, że tam były, wiesz, takie albo jacyś faceci byli jak co to jest? A babki były, nie mogę patrzeć, nie będę patrzeć.
No. My to byśmy tam skisnęli normalnie.
No ja tam już kurwa rechoczał jak durny. <laughs>
No i okazało się, że pierwsze włamania jakby zaczął od 2007 roku i często też stawał przed domami kobiet i masturbował się przed oknem, licząc, że zaczną się rozbierać. Wyobrażasz sobie?
Co?
Siedzisz sobie w domu, masz na przykład w nocy, nie? Masz zapalone światło, to za bardzo nie widzisz na zewnątrz, a tam jakiś creep sobie wali.
I on tam stoi, nie wali sobie, rozbieraj się.
No, dokładnie.
No dawaj.
Tak było.
<laughs>
<laughs> I większość ofiar w ogóle włamań nawet nie wiedziało, że zostało, wiesz, coś ukradzione albo że ktoś się włamał i w ogóle tego nie zgłaszali.
Mhm.
Dopiero jak te zdjęcia wyszły z tych różnych miejsc, <laughs> to no.
To oni takie, kurwa, to moje majty są.
No.
<laughs>
W ogóle jak pokazywano te wszystkie zdjęcia, to on cały czas siedział z opuszczoną głową i tylko jak pokazywali jego zdjęcia w bieliźnie, to podnosił wzrok. <laughs> Jakby.
Jaki wstydzioszek.
Stary, dobry czas.
<laughs>
I w trakcie procesu okazało się, że nagrał brutalne pobicie i uduszenie tej pułkownik Marie France i gwałt i tortury na Jessice Lloyd, które trwały co najmniej dobę.
O nie, to już nie fajnie. Dobę?
No, przetrzymywał ją w jakimś takim domku letniskowym, co miał nad jakąś rzeką.
Oczywiście, że miał domek letniskowy.
I przed ogłoszeniem wyroku wyraził skruchę i przepraszał ofiary i ich rodziny.
No i dla mnie to oni wszyscy, kurwa, mogą sobie te przeprosiny w dupę wsadzić.
No to raczej.
Albo w gardło, jak on próbował.
No. I 21 października 2010 roku został skazany na 2 kary dożywocia za morderstwa.
Mm.
Dodatkowe 20 lat za napaści seksualne, 20 lat za przymusowe przetrzymywanie i rok za włamania. I odsiaduje to jednocześnie w więzieniu Port Cartier. I może ubiegać się o zwolnienie warunkowe po 25 latach. No ale gdyby go wypuścili, to nigdy nie będzie miał jakby prawa posiadania broni, jego DNA jest w każdej bazie.
Takie jesteś przestępcą seksualnym, to cię nie wypuścimy. Zabiłeś człowieka?
Ale nie, to jest, że i zabił człowieka, i jest przestępcą seksualnym. To jest taki, wiesz, podwójne zło, nie?
A no to już...
No i oczywiście jest zarejestrowany przestępcą seksualnym i bardzo możliwe, że myślę, że to pierwsze jego były zbrodnie, a on już miał tutaj ponad 40 lat w sumie, nie? To nie wiadomo, czy on tam w latach 80. nie szalał. Takim pranksterem był, słuchaj.
A kto go wie, może na 40, wiesz, tak.
Może mu odbiło na stare lata w sumie.
No.
No ale takie fetysze dziwne, no to chyba się tak wcześnie dosyć ujawniają.
A kto go wie, co on robił tam, kurwa, w tym Afganistanie? Chodził i gwałcił cywilów.
No pewnie tak było.
Pewnie. Obrzydliwiec, kurwa.
<clears throat> I 22 października, czyli dzień po ogłoszeniu wyroku, został pozbawiony swoich osiągnięć wojskowych przez gubernatora generalnego Kanady.
No to...
Jego płaca została wstrzymana już po aresztowaniu, aczkolwiek ma prawo do otrzymywania pensji wojskowej w wysokości 60 tysięcy dolarów kanadyjskich rocznie.
Zasiłku. A. Wow.
I jego mundur, dokumenty, jakieś medale, samochód, wyposażenie wojskowe, wszystko zostało spalone.
Samochód spalili? To dlaczego?
Wszystko spalili, zniszczyli.
No i tam, a dobra, to już.
No wiesz, jakby zakażone, nie?
No, zaspermione.
<laughs> No ale to nie wiem, jak...
Szybko. Oni tam ultrafiolet, to całe, wiesz, świeci się jak neon.
Mhm. Wstawimy to zdjęcie, ale mówię wam, tylko dla ludzi o mocnych nerwach.
Dziękujemy wam, że nas słuchacie.
<laughs> Dziękujemy.
I dziękujemy za wiadomości i wszystko. No, dawajcie nam lajki, followujcie, obserwujcie. I do usłyszenia.
W następnym odcinku!
Pa, pa!
Pa!